Dobrze, zadam ci jedno e, strategiczne pytanie. Czy znalazłeś już dom zapasowy dla nas na poczet remontu i naszego mieszkania?
Tak, znalazłem.
Gdzie? Nie, ten nie, namiot się nie liczy, nie w mamy dwójkę dzieci.
No to oni będą w aucie spali.
Gong.
Ołaj, kur...
Nie wiem, jak wyglądam i nie wiem, czy chciałabym się wam tak pokazywać, ale powiem wam szczerze, że jestem już tak zmęczona, że jest mi wszystko jedno, jak wyglądam. Właśnie jesteśmy w drodze na Bory Tucholskie? W Bory Tucholskie?
Oui.
To the, to the Bory Tucholskie, ponieważ nasze małżeństwo zbliża się do rozwodu. Ze wszystkich perypetii domowych, z tego wszystkiego, co wam opowiadaliśmy o tym, gdzie będziemy mieszkać i czego to my nie kupimy, Grzesiu. <laughs>
Bilard!
Jaki bilard? Nie mamy gdzie mieszkać! Spróbuję jeszcze raz. Otóż plany mieliśmy bardzo szerokie. Mamy w domu za ciasno, bowiem jak kupowaliśmy mieszkanie, w, mieszkanie, dom w, w wielkości pięćdziesięciu metrów kwadratowych, to ja nie wiem do końca, co sobie myśleliśmy, nie wiem, że mi Grzesiek już więcej nie zapłodni, że nie będzie więcej dzieci, nie mam pojęcia, ale się zrobiło trochę ciasno, do tego stopnia ciasno, że ja na przykład, proszę państwa, ale to nie przez psy się zrobiło ciasno, tylko zawsze było ciasno.
No i zaczęłaś brać psy do domu.
Poza tym zacząłeś, a ty zacząłeś znosić jakieś rzeczy dziwne, jakieś ubrania.
Tego kota.
Po co komu tyle ubrań?
O twoje łachy!
Nieprawda. Udowodnij, udowodnij, że nie zakładasz majtek wieczorem moich.
Wysypują się. Cała szafa jest rozwalona.
Nieprawda. Kłamiesz. Kłamiesz! Jest nam ciasno, postanawiamy. Wszystkie dokumenty, pozwolenia, co tam jeszcze? Pomagaj mi, bo ja nie pamiętam. Ja tylko pamiętam, że, że ci nienawidzę od, od jakiegoś roku.
No pozwolenia.
Dokumenty, pozwolenia.
Starczy.
Rok czekania na to wszystko, ostatecznego pozwolenia na budowę, e, zlinkowania ze sobą wszystkich specjalistów, wszystkich specjalizacji. E, I tyle to trwało, że w końcu stwierdziliśmy, że e, no prędzej później przyjdzie, dojdzie do rozwodu, do jakiegoś morderstwa, do wsadzenia Grześka w beczkę, przykrycia go, nie wiem, piętnastoma kilogramami soli, niż do tego, żebyśmy tak suchą nogą przeszli przez rozbudowę domku jednorodzinnego na Bałutach.
Halo koledzy, jak tam dróżka na Bory Tucholskie?
O, nikt ci nie odpowiedział, wiedzą, że jesteś kochany. Nie będzie nowego domu, będzie rozbudowa starego.
Za dużo bluźni.
Bo ja mam teraz taki czas, że ja potrzebuję tak, dobrze, najwyżej się wypipczę.
Ale nie możesz bluźnić.
No to się wypipczę, Grzegorz.
Ja p***. No dobra, ku... jak wszyscy to wszyscy. <laughs>
A u nas nie ma tak, że się życie toczy pomalutku i tak kłębuszkiem sobie tam pyrga.
Życie jest zmienne.
Nie, bardzo, nawet bym powiedziała.
Jak kobieta.
No, no już, no dobrze, no niech będzie. I ono tak powiedziałabym, proszę państwa, po prostu galopem, jak koń to nasze życie. I czasem lubi się potknąć w własne kopyto, czasem próbuje przeskoczyć przez drzewo powalone, a mu się nie udaje, prawda, jeździec spada, robi potrójnego turupa. No to sobie właśnie to jest nasze życie. Więc jak tu matce wytłumaczyć, że jednak nie kupujemy nowego, tylko my się przeprowadzamy. My będziemy w starym mieszkać, tylko musimy go najpierw zbudować.
A,
I się nie rozwieść! <laughs> Teraz w ramach terapii, w związku z tym, że nie wiemy nadal, gdzie będziemy mieszkać po tym, jak już pan budowniczy, Bob budowniczy wyrzuci nas z naszego domu, żeby postawić nowe fundamenty, stwierdziliśmy, pan Zbigniew, tak, panie Zbigniewie, pozdrawiamy pana, stwierdziliśmy, że nie będziemy dłużej płakać nad jeszcze nierozlanym mlekiem, po prostu przełożymy szukanie tego domu jakieś pięć dni i wyjedziemy gdziekolwiek, prawda, bo jest to jakieś rozwiązanie.
Zbigniew. Ty, mam jeszcze pomysł, żeby mo- może byśmy zainwestowali w przyczepę kempingową albo od Krzyśka pożyczylibyśmy sobie tam na ulicy, postawili po prostu.
Słuchaj, to nie jest głupie rozwiązanie, ale twoje dwa misia to będą dwa miesiące, przeciągnie się do jakichś misia to będą dwa lata. Więc obawiam się, że kilka zim mogłoby nas spotkać w takiej przyczepie bez ogrzewania, a wtedy to już na pewno łopata Grzegorz i kopie ci dół.
Ale mamy dwie farelki.
I mamy siebie, prawda?
Tak.
Zawsze możemy się po siebie, o, o siebie poobcierać.
Tak.
To już buduj od razu nowy pokój dla kolejnego dziecka. Ja wiem, jak się kończy to obcieranie.
To się poobcierajmy jeszcze. Poobcierajmy się, poćwiczmy.
Co ty jesteś taki zestresowany i tak na kierowcę z golfa czarnego bluźnisz? Co, że...
Bo jedzie jakiś R S T, przyjechał do Łodzi, nie wiadomo po co.
Ale to, że po prostu człowiek nie potrzebuje jeździć tak, nie wiem, to nie ma takiego urwania jajec jak ty, to znaczy, że, że jest gorszym kierowcą, przepraszam cię bardzo.
No bo jedzie jak ciapcio.
Ale może on jest ciapcio, Grzegorz, musimy, słuchaj, to jest wyjazd wyciszający. To jest, mamy znaleźć siebie, odkryć swoje wewnętrzne ja.
To już lepiej jeżdżą ludzie ze Zgierza, czy tam z Pabianic.
Nieprawda, nie przejmujcie się, jeździcie całkiem spoko, tylko nie wjeżdżajcie w Łodzi na miasto zbyt często. Znaczy, dokładnie to nie wiemy, gdzie jedziemy. Słuchajcie, wiemy, że jedziemy na północ i, i tylko tyle wiemy. A, wiemy, że będziemy też myć dupę w rzece, że być może wcale, być może będzie jakieś podszczypanko.
Na pewno będzie.
Kurde, będzie podszczypanko?
O, kochana.
Myślisz, że będziemy mieli ten?
Co?
Szczypawicę?
A ja myślałem, że ja ciebie będę podtrzymał.
<laughs> Ale ładnie wyglądam. O Jezus Maria.
Chodź do bramy, chodź do bramy, pogadamy. Tarararara. Pogadamy, pogadamy. No a potem się po, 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 poznamy.
Feeling in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds.
Słuchajcie, mamy pierwszy przystanek. Nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Jesteśmy gdzieś na Kaszubach. W każdym razie chciałam wam powiedzieć, że mamy taki mały zwyczaj rodzinny, że zawsze czegoś zapominamy. I tak kiedyś kupiliśmy nosidełko dla dziecka, które kosztowało nas jakąś nerkę i pół nogi. No i oczywiście zostawiliśmy w domu, jadąc do Zakopca musieliśmy wypożyczać. Ostatnio kupiliśmy cały osprzęt dla psa, czyli szelki, nową smycz, wszystko kupiliśmy. Zapomnieliśmy ostatnio szelek, wzięliśmy smycz, a teraz zapomnieliśmy smycze, ale wzięliśmy szelki. Natomiast absolutnym mistrzem zapominania wszystkiego jest Grzesiek, który kiedyś zimą zapomniał dzieciom kurtek zimowych, prawda? Również do Zakopca, a mnie ostatnio na Sycylii pozbawił majtek, staników, kostiumów kąpielowych. Spędziłam na Zalando długie godziny w poszukiwaniu idealnego kostiumu. Karolina, nie śmiej się. I zamówiłam ich sześć i wydałam sześćset złotych i dużo ich odesłałam, bo by ch... Tu mi się wylewało, tak mi się wylewało, prawda? Człowiek nie rozumie, ile ma, dopóki nie ma, ponieważ ja właśnie w chińskim markecie kupiłam Ha! Ha! I to jest top of the sex appeal of the summer. Do tego są majtki takie też z kropką i z taką siatką. Jak mnie, jak mnie nie porwie jakiś seksowny e, Sycylijczyk, to ja, e, wiecie, to ja się zdziwię. Dokładnie, divorce to jest moje ulubione słowo teraz. <laughs> Całe życie na bombie. dwudziesta pierwsza trzydzieści dziewięć, dojechaliśmy, jesteśmy we Wdzydzach. Jest zimno, pies mnie obrzygał. Proszę Państwa, ten, to poletko ziemi będzie naszym miejscem mm, rozważań nad remontem, nad budową nowego domu, nie, starego, starego nowego domu. I to prawdopodobnie tutaj właśnie zapadną najważniejsze decyzje.
Feeling in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough.
Miśka, gdzie idziemy teraz?
Szykować się na dancing.
A masz kieckę? Zabrałaś?
Wszystko mam.
Co?
Obcas mam.
Obcas masz?
Obcas mam.
Nie widziałem.
Ja mam taki wyimaginowany. On po prostu jest zawsze mój nowy.
<laughs> Harry.
Zobacz, jaki mam obcas.
No kurwa. Jakąś regatówę weźmiemy i kontrolowany wypadek zrobimy.
No. Patrz. Mhm. Nie, wiem, wiem.
Co ty?
Zabierzmy jeszcze dzieci na to.
O.
Okej, ale bez kapoczku.
Tak właśnie miałem to powiedzieć, bez kamizelek.
Super. <laughs> Ekstra. Oto kolejny dzień w pięknych okolicznościach przyrody. Właśnie, właśnie wyszliśmy sobie na rower wodny, bowiem dzisiaj jest niedziela, dostaliśmy właśnie es em es a z banku, który wstrzymał liczenie naszego kredytu. Nie wiemy dlaczego. Tak się nie robi! Nie w niedzielę. Nie wysyła się es em esów w niedzielę, żeby potem nie odbierać telefonu w niedzielę. Dlaczego ludzie nie odbierają telefonu w niedzielę? W banku. To powinno być karalne. Prawda?
Prawda.
Chciałbyś coś dodać na temat, y, na temat tej tezy, Grzesiu, że na pewno któryś bank da nam kredyt i na pewno, misia, nie martw się, wszystko będzie okej.
Ja wiem, czyja to wina jest. Ale nie mogę powiedzieć.
Tuska?
Też.
Czyja wina?
Nie mogę.
Dobrze, ale dostaniemy kredyt jakiś?
No jakiś dostaniemy na dwadzieścia tysięcy pewnie.
Okej, a jaki masz plan B, jak go nie dostaniemy?
To sobie dobudujemy tylko salon.
Ja nie chcę tylko salon. I co, i, i jak to ma wyglądać?
No będziesz miała salon, będziesz sobie tam mieszkała.
A dzieci jakieś swoje pokoje miały mieć?
To im duży pokój przedzielimy na pół.
Come on, mBanku! Naprawdę będziemy to spłacać! Nie odbierajcie nam możliwości kredytowej na trzydzieści lat, please. Zobacz, jak inni. Oni wszyscy jeżdżą z piwami, Grzesiek, a my z wodą. Oni są nieodpowiedzialni.
Nieodpowiedzialni, no.
Ładnie, prawda. Tyle ryzykować, żeby na rower wody z piwem iść, no.
No. No.
To prawda.
Nie, to jest szczyt. Wiesz co, tam chyba sklep jest.
Bar, ale myślisz? Będzie bar? Harry, nie skacz, wszystko będzie w porządku. To jest niewarte tej decyzji. Harry, Harry. Chodź, moja zmokła kuro.
We will always share a bond.
No i skończyło się rumakowanie. Było miło, ale już trzeba wracać. Grzesiu,
Słucham?
czy mamy gdzie mieszkać?
Tak.
Jak się zacznie remont? Gdzie?
Źle ci było?
Ale mówiłam ci, że w tym namiocie się nam nie uda do grudnia.
Źle ci było? Są maty.
Pytam się, czy namiot może być ogrzewany. Czy będziemy palić w nim ogniska w grudniu?
Można dokupić. Można dokupić taką matę, która jest jeszcze, wiesz, termikę poprawia.
Tak jak to twoja mata tu? I termikę poprawia?
To bębenek.
I w takich okolicznościach przyrody z mokrymi włosami, generalnie w takim totalnym domowym anturażu, nie pokażę się niżej, bo nie mam stanika, sami rozumiecie, o co chodzi. E, chciałam wam wyjaśnić, dlaczego, dlaczego chcemy tutaj zostać. Tutaj się urodził, tutaj, tutaj mieliśmy wesele. Na tym podwórku, zachwaszczonym, z najgorszą trawą na świecie, przekopanym przez psy od góry do dołu. Tutaj się zaczęła historia, poważna historia budowania naszej rodziny. Krysia była tycia, w brzuchu mieszkał Jurek, tutaj Jurek zaczął się rodzić, w tym domu odeszły mi wody w dwa tysiące szesnastym roku, jeszcze przed remontem. Kiedy o tym opowiadam, już zaczynam czuć, że napływają mi łzy do oczu. Taka jestem troszeczkę, prawda, być może za mocno emocjonalna, ale tutaj zaczęło się wszystko w tym domu i, i pomimo tego, że stary suszy buty na parapecie, że jest y, wiecznie rozpierdziel, że y, na białej nowej elewacji są podciskane łapy psów, że jest nam ciasno, że jeszcze do niedawna śmierdziało z szamba, którego już nie ma, bo się go pozbyliśmy i generalnie no być może nie jest to dom marzeń, to jest to dom na kurzej nóżce, który, który budujemy razem od sześciu lat. Po prostu jest nam tutaj bardzo dobrze. I będziemy walczyć o dom do końca. Mam nadzieję, że nie do końca naszego małżeństwa. Patrzcie go, wraca. Mąż marnotrawny. Gdzie masz buty wędrowcze?
W domu.
Czemu ty na boso chodzisz po osiedlu?
Bo lubię.
A gdzie ty byłeś?
Sąsiada. A co?
Grzegorz, piłeś?
Nie.
Coś nowego, ale zobacz na to. Tadam!
Nie wiem, gdzie indziej jest dom, ale u nas jest dom tam, gdzie bez stanika, w samych majtkach i w bosych stopach możemy wychodzić na ulicę.
Bez stanika najlepiej.
I tutaj wszyscy wiedzą, że się bez stanika lubimy przytulać do siebie i łapać się za tyłki. Tak nam się przynajmniej wydaje, ale pewnie od sześciu lat sterczą w oczy i myślą. Ja już powiedziałam ludziom, dlaczego kocham to miejsce i dlaczego zdecydowaliśmy się tu zostać, ale teraz chciałabym twoje zdanie. Tak patrzę tam, bo tam tynk odpada, ale dobrze, że już niedługo będzie zdejmowany. Dobrze. No, to dlaczego ty?
Dopiero był robiony.
Dlaczego ty byś chciał tu zostać, powiedz ludziom?
Bo jest cicho i blisko jest do Przemka i do Jacka jest blisko, i do Jarka jest blisko, i do Jasi, yy, Basi jest blisko.
Do jakiej Jasi?